Jesteśmy w środku takiego miasteczka. Jedziemy sobie kamperem. Takie troszeczkę starodawne miasteczko. Już z tego nowoczesnej plaży wyjechaliśmy, ale postanowiłem wam taki angielski styl, takie miasteczko nagle grać. Tutaj jesteśmy w takim miasteczku.
Patrz, jakie ładne te.
Takie budynki. Widzowie, takie są budynki tutaj, taki kościół jakiś. Takie budynki starodawne.
To jest muzeum.
No to muzeum może?
No, to muzeum.
Nie wiem, widzowie, co to jest, jakieś muzeum. Tu macie znowu takie coś, taki budynek. Krzyż, kościół. Dis, dis, dios, Diocese of Plymouth.
Jedź, Jacek, jedź.
To, to, to kościół jakiś jest, widzicie? Kościół jest angielski.
Cerkiew angielska.
Tu jest, tu mamy, widzicie, takie fajne miasteczko, starodawny taki styl. Chciałem wam nagrać, w Anglii to jest normalne takie coś. My pojechaliśmy akurat w takim miejscu Anglii do Bournemouth, gdzie jest tak jakby taka atmosfera jak w jakiejś Hiszpanii albo we Francji, ale głównie to Anglia właśnie tak wygląda. Takie starodawne budynki.
Włochy.
Jak, jak jakieś, byliśmy w jakimś, byliśmy w Bournemouth, gdzie to miejsce wyglądało jak jakieś Włochy, jakaś może Francja, jakieś wybrzeże lazurowe czy coś.
To jest jedna z pięciu najbardziej popularnych plaż na, w Europie.
I to jest, widzowie, i to jest, i to jest, widzowie, jedna z pięciu najbardziej popularnych plaż w Europie. Byliśmy tam, ale już pokazuję wam normalną Anglię, takie starodawne miasteczko, taka droga jakaś troszeczkę taka, tam widzowie, widzicie polany w oddali, w oddali, górki, przybliżę wam na maksa, zooma wam dam na sześć razy.
Jeszcze i owce mają.
Tu macie ten, tu macie takie wzgórza, tu macie takie miasteczko, takie jak to na Anglię wypada. Dobra, widzowie, tu macie C P N, a ja się z wami żegnam. Cześć, widzowie, pa! Pa!